Dzień dobry, cześć, witam wszystkich serdecznie. Karola z pracowni Koty na Ploty. Witam Was ponownie w sobotę, w samo południe. E, to już się robi taki mały zwyczaj, że się widzimy e, w samo południe. E, trochę już się przyzwyczaiłam do tego, że rzeczywiście e, nie planuję nic innego na ten czas, tylko spotkanie z Wami. E, jest mi strasznie miło Was powitać. Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie. E, dzisiejszy live będzie o mm, wykrojach, o tym, skąd je brać, jak z nich korzystać, jak je przenosić na materiały, ponieważ jest kilka sposobów i każdy powinien wybrać dla siebie jak najlepszy. Ja Wam dzisiaj opowiem o tym, jakie moim zdaniem sposoby są najfajniejsze, jak co się najlepiej sprawdza i jak to wszystko ładnie wygląda. Coś mi tutaj pokazuje, że mam jakiś problem z otworzeniem filmu. Czy mnie widać, czy mnie słychać? Dajcie znać. Halo, halo, czy ja jestem? Hania mi tu pisze coś. Dzień dobry. Hania leci po kawusie. Tak jest, dobrze. Czyli jestem wszystko, tylko podgląd mam jakiś e, dziwny, że sama się nie widzę z Wami. Trochę szkoda. Nie wiem. E, widać. Robert pisze, że widać, więc dzień dobry, widać, słychać. Super, dobra. To tylko ja nie mam podglądu, ale to nie szkodzi, nie muszę na siebie patrzeć. Ważne, że patrzę na <laughs> Was i na te rzeczy, które tutaj dzisiaj dla Was przygotowałam. E, bo to jest tak. E, ładnie zaczynać, zawsze tak samo. <laughs> E, jak ktoś, ktoś wkręci w szycie, to wymyślanie samemu wykroju i projektowanie wykroju to już jest taki trochę szczebel wyżej. E, I dobrze swoją przygodę z szyciem zacząć od gotowych wykrojów. W zależności od tego, co robicie, w jakim kierunku chcecie iść z szyciem i z tymi wszystkimi przygodami okołokrawieckimi, to możecie wybrać różne źródła wykrojów. Ja Wam dzisiaj polecę kilka źródeł darmowych internetowych oraz kilka pozycji wydawniczych, które moim zdaniem spełniają ten warunek jasności wytłumaczenia. Zacznijmy może od tego, że fajnie jest zacząć przygodę z szyciem od szycia jakichś drobnostek typu dekoracje lub maskotki. Ja jestem wielką fanką Tildy i tych wszystkich rzeczy tildopodobnych. To są wydawnictwa Tone Finager. One są do dostania w księgarniach w całej Polsce bez problemu i stacjonarnie dostaniecie, internetowo. To nie są jakieś mega drogie pozycje, taka książka kosztuje około czterysta pięćdziesiąt złotych, natomiast jest naprawdę ogromnym źródłem inspiracji. Są wykroje na wszystko, Tu opisy tu są bardzo wyraźne, zobaczcie, są przepiękne zdjęcia i opisy projektów są naprawdę czytelne. I to, co tu jest napisane w opisie projektów, jak robić, jakie kroki po kolei zrobić, jest naprawdę dla osób całkowicie, absolutnie początkujących, które nie bardzo jeszcze mają rozeznanie w terminologii krawieckiej, które się nie do końca orientują w tym, jak, co i kiedy i w jakiej kolejności. Tu naprawdę duża kopalnia wiedzy. Co jest takiego specjalnego w tych wykrojach tildowych? To są elementy drobne, to są elementy małe, to nie są wielkie. Na przykład tutaj te domki, co tu mam? O, te tutaj, to nie są wielkie poduchy, to są małe elementy ozdobne i korzystanie z tych wykrojów, z wykrojów Tone Finager, tu są, są różne, to akurat mam radosne dekoracje, ale tych wydawnictw jest kilka różnych, o różnych tytułach. One uczą precyzji. To jest dobra, dobra pozycja dla kogoś, kto chce się nauczyć szyć dokładnie. Pamiętajcie, że wykroje z Tildy trzeba szyć dokładnie. A właśnie, miałam pokazać, bo to są wykroje na końcu książki. Są wydrukowane formatki pod wykroje. Są opisane, z której strony który wykrój to jest i można sobie je skopiować. O tym, jak kopiujemy takie wykroje, za chwilę opowiem, jak Wam już pokażę wszystkie źródła moich początków konstrukcyjnych i to, z czego ja korzystam. Dzień dobry wszystkim. Haniu, witam. Magda, widać, słychać, cześć. Patrycja, słychać, super. Mirosławo, dzień dobry, dzień dobry, jest Kawusia. Hania poleca Papavero i strefę kroju i szycia. Tak, Papavero i strefa kroju szycia to są internetowe strony, takie w zasadzie portale internetowe teraz, bo już to się bardzo rozbudowało, gdzie można pobrać za darmo lub za drobną opłatą, bo naprawdę to nie są jakieś duże pieniądze, wykroje odzieżowe. Jeżeli potrzebujecie wykrój na jakieś, na jakieś ubranie, który ma być dokładnie dostosowany do waszej figury, to ja polecam szczerze Papavero. Papavero ma przeogromną rozmiarówkę, bo jest i uwzględniony wzrost, i obwody. I to nie jest taka rozmiarówka ogólna, jak rozmiarówka szwalnicza, czyli to, co mamy w sklepach do kupienia odszyte w dużej ilości, dużej ilości produktów. W Papavero można dostosować sobie wykrój, pobrać wykrój dokładnie pod swoje wymiary, więc bardzo ważne jest zdejmowanie miary. Ale o zdejmowaniu miary z siebie pogadamy kiedy indziej, nie wszystko naraz. Drugim takim źródłem, które papierowo, fizycznie jest super do wykrojów, też odzieżowych, jest Burda. Burda wydaje, to jest miesięcznik, wydaje się raz w miesiącu. W Burdzie są zdjęcia ubrań, które są prezentowane w danym, w danym wydaniu.
I do tego są opisy wykrojów i same wykroje. To, o tym sobie za sekundę pogadamy, natomiast y, y, tutaj są opisy wykrojów. Jest szczegółowo opisane, jak y, korzystać, y, jak uszyć dany wykrój, jak poszywać kolejno elementy. Y, wykroje są dosyć ciekawe, to są dosyć proste wykroje. Y, to jest, do, moim zdaniem, Burda jest świetnym y, czasopismem dla osób, które y, zaczynają swoją drogę szyciową lub też są w takim, już tak po takim lekkim początku, kiedy już mniej więcej coś wiemy, ale, ale chcemy się rozwijać. Tu nie znajdziecie bardzo skomplikowanych wykrojów. Jeżeli się trafiają, to są oznaczone dużą ilością kropeczek, bo Burda stosuje taki sposób oznaczenia wykrojów od jednej kropeczki do bodajże trzech lub czterech. Do trzech kropeczek. Trzy to jest najtrudniejszy wykrój i w ogóle wtedy tam już jest, to są najczęściej oznaczone, tak są płaszcze, żakiety, jakieś takie skomplikowane wykroje na właśnie fasonowe ubrania. Natomiast wie, gro wykrojów tutaj w Burdzie to są wykroje proste lub bardzo, bardzo proste. Ja się czasami śmieję, że są takie proste, że <laughs> można to uszyć bez wykroju. Natomiast jest to dobry początek dla osób, które samodzielnie chcą się zmierzyć z wykrojami. Ja mam jedno zastrzeżenie co do opisów tych tutaj, co się znajdują w środku gazety, które prowadzą za rączkę. Czasami jest tak, że ten opis, ponieważ to jest wydawnictwo niemieckie, one te opisy są tłumaczone tak w zasadzie troszeczkę jeden do jeden. Czasami jest pomylone słownictwo, takie już bardziej specjalistyczne, krawieckie, czasami są odszycia z podszyciami pomylone. Czasami sposób podawania informacji jest troszeczkę trudniejszy niż taki na chłopski rozum, więc na przykład czasami można zrobić coś po prostu łatwiej, robiąc to w innej kolejności. Ale to są rzadkie przypadki. Te proste wykroje oznaczone jedną kropeczką, ja szczerze polecam, absolutnie, totalnie wychodzi wszystko. Co jest ważne, w Burdzie na początku opisów wykrojów jest zawsze tabela rozmiarów. I kochani, mierzcie się i sprawdzajcie z tabelą rozmiarów. Zobaczcie, tutaj mamy w Burdzie tabelę rozmiarów i trzeba to sprawdzić, bo to nie jest tak, że jak ja noszę rozmiar, nie wiem, trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, czterdzieści, to z burdy też ten rozmiar będzie na mnie dobry. Niekoniecznie, w zależności od fasonu może się okazać, że jeżeli mamy bardziej pełny biust, to musimy wykroić wykrój większy, bo obwód nam nie styknie. Albo na przykład mamy większe biodra, albo mniejszą talię, albo większą talię. To trzeba sobie poszuflować. Zresztą osoby, które już są dosyć biegłe w szyciu, mogą sobie na bazie wykrojów z burdy robić szycie fasonowe, czyli takie dostosowane do własnej figury. Hania kocha Papavero, bardzo dobrze. Dzień dobry, Halinko, witam. <laughs> Natomiast tak, jak wyglądają takie wykroje w burdzie? Wykroje w burdzie są drukowane na pergaminie.
Ja Wam tutaj rozłożę akurat z tej burdy, którą mam. O, zobaczcie, to jest pergamin zadrukowany kolorowo. Taki pergamin jest najczęściej dzielony na cztery, na cztery sekcje A, B, C, D. I takie sekcje y, są opisane też w wykrojach. Jest zawsze napisane, że wykrój z sekcji A w kolorze na przykład zielonym, tak? Są roz-, różne rodzaje linii i tu sobie trzeba poszukać własnego rozmiaru. Na przykład tutaj mamy u góry, zobaczcie pod moim palcem, y, jakiś niebieski wykrój, oznaczony niebieską linią. I tutaj jest linia gruba, jest przerywana gęsta, przerywana nieregularnie, przerywana rzadka i jeszcze jest linia e, ciągła w-, z kropeczkami. I ta każda linia oznacza inny rozmiar, y, który musimy sobie wykroić. I teraz tak, nie tniemy tych wykrojów, nie wycinamy. Jeżeli wytniemy sobie wykrój z tego pergaminu dostarczonego przez burdę, y, to niestety zniszczymy wszystkie inne wykroje, ponieważ tutaj na tym par-, na tym pergaminie jest naniesione y, kilka różnych ubrań w, róż-, w pełnej rozmiarówce, którą burda stosuje, więc nie niszczymy tego, nie, nie nosimy, nie, nie ten, natomiast musimy sobie przenieść. I teraz dochodzimy do tego, jak przenieść taki wykrój na materiał. Najstarszym, najbardziej takim klasycznym sposobem, moim zdaniem najmniej wygodnym, jest przenoszenie za pomocą radełka przez papier kopie-, do, do kopiowania. Papier do kopiowania to jest tak jak, jak kalka techniczna, pamięta, nie, nie kalka techniczna, kalka maszynowa. Pamiętacie kalki maszynowe? To dawno, dawno, dawno temu, to chyba komu moje pokolenie jeszcze pamięta pisanie na maszynę przez kalkę. Radełko to jest takie jak nóż do pizzy, tylko z malutkim, z takim maluteńkim kółeczkiem zakończonym takimi ostrzami i to się podkłada, papier do kopiowania podkłada się pod, pod ten pergamin wykrojowy, kładzie to się wszystko na materiale i jedzie się, jedzie się radełkiem po linii. To jest najmniej, najmniej moim zdaniem polecany sposób przenoszenia wykroju, ponieważ dziurkujecie sobie pergamin z burdy, tak, z wykroju, co już go niszczy. Troszeczkę, jak robimy to kilka razy, szyjemy na przykład różne ciuchy z tej samej płachty, no to jest to trochę mm, skomplikowane i się może zniszczyć. Po drugie, ciężko chyba dostać jest papier kopiowy, ja już tego w ogóle wypadłam. U nas w pracowni i ja osobiście stosujemy bardzo prostą metodę. Ja kupuję fizylinę. Fizylinę odzieżową, średnio grubą lub cienką, bez kleju. Ona jest wtedy półprzezroczysta i ołówkiem, zwykłym ołówkiem, takim najzwyklejszym, miękkim, cztery B lub dwa B, po prostu przerysowuję sobie, kładąc fizylinę na ten wykrój. Widać wszystkie ładnie linie, naprawdę to się wszystko pięknie przenosi i można sobie e, przerysowywać. Fizylinę potem można zwinąć w trąbkę i przechować sobie wykrój na e, kolejny ciuch. E, fajnie też się sprawdza e, kalka architektoniczna, taka, taki materiał sztywniejszy ona jest wtedy.
I to jest jeden ze sposobów. I wtedy ta, z takiej fizeliny wycinamy sobie formę, bo już fizeliny mamy tylko jeden wykrój pod swój rozmiar. Wycinamy nożyczkami tą formę i przenosimy na materiał. I teraz możemy przenieść albo właśnie, jeżeli mamy jasny materiał, jeżeli jest to tkanina, to możemy przenieść ołówkiem. Ołówki polecam miękkie, tylko zwróćcie uwagę, żeby ołówka nie wciskać w materiał, tylko sobie delikatnie przenosić te, ten grafit na materiał, dlatego że potem po wycięciu wykroju, jeżeli zaznaczycie na przykład linię szycia, a potem dodacie jeszcze zapas na szycie i będziecie szyć po linii szycia wyznaczonym, mocno wciśniętym, grubo narysowanym ołówkiem, to Wam grafit wejdzie w nitkę. Grafit się bardzo pyli i wejdzie wtedy w nić. Jeżeli szyjecie jasne, jasno, jasny materiał jasną nicią, to prawdopodobnie ten grafit tak osiądzie w, na nitce, że to będzie potem ciężko sprać. Natomiast dlatego polecam do materiałów nie takich bardzo jasnych i rysować delikatnie. Lepiej wziąć bardziej miękki ołówek i, i robić delikatniejszą kreskę niż na siłę tam ryrać. Drugim sposobem takiego odrysowania wyciętego już z papieru wykroju są kredy krawieckie w ołówku. Tu mam kredę niebieską do materiałów jasnych i mam kredę białą do materiałów ciemnych, bo jak przenieść na czarny na przykład, prawda? Ołówek, ołówka na czarnym materiale nie będzie widać, natomiast doskonale będzie widać biały ołówek. Te ołówki są wyposażone, te, które ja mam, są wyposażone w takie końcówki z pędzelkiem. To jest taki sztywny, plastikowy pędzelek. Ten pędzelek służy do tego, że jak mi się ręka omsknie i źle narysuję, to mogę sobie wymazać. Taka trochę a la gumka. Kolejnym fantastycznym moim zdaniem wynalazkiem są markery, markery do tkanin. Markery, które znikają albo pod wpływem wody, albo pod wpływem powietrza. Tu mam akurat marker, który się utlenia na powietrzu. On zostaje do czterdziestu ośmiu godzin na materiale. Z mojego doświadczenia wynika, że nawet dużo, dużo krócej. A w zależności od materiału nawet potrafi zostać tylko godzinkę, więc jeżeli używacie markera, to zróbcie sobie próbkę <laughs> i zobaczcie, jak Wam szybko znika, bo jeżeli znika szybko, to trzeba się śpieszyć z szyciem. Kolejnym takim oldschoolowym sposobem jest przerysowanie zwykłym mydełkiem krawieckim. Takie mydełka krawieckie można dostać w pasmanterii. Można też używać zwykłego, zwykłego mydła w kostce, które używacie w domu. Po prostu jak Wam się kostka już wymydla do takiego wafelka cienkiego, to też można mydłem po prostu sobie odrysowywać. Jakie mam uwagi do mydła? Uważajcie z prasowaniem miejsc porysowanych mydłem. Mydło jest tworzone na bazie tłuszczu i może niektóre tkaniny trwale zatłuścić, pobrudzić. Tu mam taki skrawek, bo niestety już nie, nie mamy w pracowni większego, ale to jest, kupuje się w takiej wielkości, w takim rozmiarze.
To jest kreda krawiecka. Te kredy nie są takie jak kredy do tablicy, nie są takie suche, pylące, więc to troszeczkę lepiej zostaje na materiale. Są białe, niebieskie, czerwone bodajże jeszcze. I też się fajnie nimi rysuje. Na tkaninach, na dzianinach troszeczkę gorzej. Na dzianiny polecam ołówki te i te kredy krawieckie w, w ołówku lub też najlepiej właśnie na, na dzianinach, które uciekają pod, pod naciskiem, się rozciągają. Dobry jest właśnie marker znikający lub marker spierający się wodą. Więc tak jest najłatwiej przenosić wykroje. Jakieś konkretne marki markerów? Czym najlepiej? Ołówek i kreda nie zdają u Magdy egzaminu. Polecam te markery. Natomiast no, ja mam akurat tutaj ze Streamy marker. Jest spoko, jest fajny. Miałam kiedyś takie chińskie no-name'y i też były spoko. Problem z tymi markerami, które mają trwałość, znikają pod wpływem powietrza, jest taka, że one jak je zostawicie otwarte, to po prostu Wam szybciej wyschną i się utlenią i będą krócej działały. Dlatego trzeba bardzo pilnować, żeby taki marker nie leżał otwarty na stole, tylko po użyciu od razu go zamykać, wtedy przedłużycie sobie jego żywotność. Generalnie to nie są jakieś drogie rzeczy, ale też to nie są rzeczy, które zostają na lata. To nie jest produkt, którego będziecie używały kilka lat, to jest raczej produkt, którego będziecie używać kilka miesięcy max. To tyle o wykrojach takich, które można kupić wydrukowane. Jeszcze Wam chciałam pokazać ciekawostkę. Tak a propos drukowanych wykrojów. Zobaczcie, mam cudo z pięćdziesiątego czwartego roku. I teraz w porównaniu do burdy, zobaczcie, jaka to jest e, różnica. Tutaj wykrój jest wewnątrz gazety. Gazeta się składa z jednego arkusza papieru złożonego na cztery. I zobaczcie, tutaj w środku mamy o, wykrój. Jak ktoś powie, że w burdzie jest nieczytelny, to niech spróbuje zmierzyć się z tym. Fantastyczna sprawa, ja kocham to. Dostaliśmy w pre- Dostałam to w prezencie, słuchajcie, od mojej klientki. Dziewczyna przyniosła, bo nie wiedziała, co z tym zrobić, natomiast ja się absolutnie zakochałam. Mam całą paczkę takich wykrojów. Wszystkie są z lat pięćdziesiątych. Po prostu archiwum totalne. Tu mam nawet, o, dla fanów haftu krzyżykowego. Zobaczcie, wykroje na ozdoby w klimacie e, e, takim marynistycznym. <laughs> e, Kolekcjonujcie. Można sobie, słuchajcie, ludzie czasami nie wiedzą, co mają w domu, albo mają i chcą się tego pozbyć, bo im do niczego niepotrzebne. Śledźcie aukcje, śledźcie różnego rodzaju portale sprzedażowe. Tam czasami można naprawdę kupić fajne, archiwalne czasopisma, czy to burdy, czy to właśnie jakieś takie unikaty totalne.
A więc tak, antyki są super, poza tym wiecie co, to można też prześledzić, jak się wykroje zmieniały. E, dobra, bo czas leci, a ja tu się już rozgadałam straszliwie. A jeszcze Wam chciałam powiedzieć o y, w internecie, o tym, że można szukać sobie wykrojów na internecie. Tego jest naprawdę mnóstwo. Naprawdę mnóstwo. Ja mam takie dwie swoje ulubione strony na gadżety, bo mm, wykroje na ubrania to kupuję. Nie, nie ściągam darmowych y, wykrojów na ubrania, bo te darmowe nie zawsze do końca są tak dopracowane, jakbym chciała. Natomiast jak wiem, że zapłacę, to wiem, że dostaję dobre. Na Etsy, jest taki portal sprzedażowy, się nazywa Etsy. Na Etsy bardzo dobre wykroje robią dziewczyny i naprawdę można wyszukać sobie perełeczki. Elegancko, zawsze jest pełna rozmiarówka, zawsze jest z dokładnym odpisem, to są grube P D F-y. I co się z takim P D F-em robi, jak się go ściągnie? Czy to z darmowym, czy kupionym? Trzeba go wydrukować. I najlepiej sobie skleić. Zobaczcie, tu mam akurat wykrój na, maskot, na maskotkę. To, to, no to, to, to torba Totoro to jest akurat, zobaczcie. Drukujemy sobie na A cztery. Nie trzeba nosić, nosić do drukarni i w wielkoformacie drukować, tylko można sobie skleić po prostu. E, taki wykrój wycinacie e, po obrysie. Najczęściej wykroje te, w ten sposób przygotowane. Jeżeli widzicie, że wykrój ma linię wewnętrzną, bo często wykroje są e, nie po polsku. Jeżeli ktoś nie zna języków obcych, e, to nie musi się bawić z Googlem Translatorem i tam się bić e, z tłumaczeniem tego. Natomiast jeżeli widzicie, że wykrój ma linię grubą po zewnętrznej, a w środku ma linię przerywaną, to znaczy, że ta w środku linia to jest linia szycia. Czyli wykrój już jest zrobiony z zapasami na szycie, czyli wycinając z materiału nie musicie w ogóle dodawać wykroju, na, dodawać za, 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 nadatku na szycie. Sprawdzajcie to w opisach wykrojów, bo niektórzy wykroje przygotowują z zapasami. Często na stronach amerykańskich lub anglojęzycznych można znaleźć wykroje właśnie już z gotowymi zapasami na szycie, ale na przykład Niemki, czy też internet nie, niemieckojęzyczny bardzo często dysponuje wykrojami, które nie mają nadatku na szycie i zawsze w opisie jest napisane, żeby ten nadatek na szycie dodać do wykroju. Ja ze swojej strony polecam z takich stron Pattydoo, to Wam potem, w, jak skończę live'a, napiszę tutaj w komentarzach pod live'em linki. I właśnie tą stronę, skąd mam tego Totoro, to jest chalky night kropka com. Dziewczyna robi przepiękne wykroje na różnego rodzaju maskotki i ja te maskotki kocham i ona udostępnia to za darmo, więc naprawdę można fajnie, fajne maskotki potworzyć i brać całymi garściami od niej. Fantastyczne rzeczy robi. Ma też kilka wykrojów odpłatnych, które są już po prostu tak, tak dopracowane, no bo wiecie, to jest oczywiste, że jak się za coś płaci, to, to można oczekiwać trochę więcej. Macie jeszcze jakieś pytania dotyczące wykrojów? Bardzo chętnie odpowiem i możemy sobie jeszcze chwilę pogadać. Co my tu mamy? Magda Jabłońska mówi, że ma cztery belki fizeliny, jakby ktoś chciał. Tak, Magda ma ogromne <laughs> belki fizeliny. Jakby ktoś chciał hurtowo kupić fizelinę, to zapraszam do Magdy.
Hania pisze, że sporo dziewczyn przerysowuje na folię ogrodniczą. Wszystko, co da, co utrzymuje kształt po wycięciu, utrzyma Wam formę wykroju, się nadaje. Folia spoko, luz. O, ekstra. Dobrze się, zapewne dobrze przechowuje, bo się pewnie nie, nie gnie. Pewnie też dobrze widać przerysowanki. Czy polecasz kogoś, kto stworzy formę na podstawie pomysłu? Mm, do tego jest potrzebny konstruktor. I tak polecam. Mam tutaj w Trójmieście, w okolicach dziewczynę, która jest konstruktorem wykrojów z zawodu. Robi takie rzeczy na co dzień, pracuje jako konstruktor. Helena, od, odezwij się do, na stronie Apla Szyje. Aneta tam zarządza tą stroną i szyje sobie swoje rzeczy, ale myślę, że bardzo chętnie też wyświadczy taką usługę w postaci właśnie stworzenia wykroju na, na jakiś tam pomysł, który masz, tak? Ja postaram się Ci zaraz tutaj wrzucić link do, do właśnie do strony Anety. I mm, o, mam już. Więc zapraszam do Apli. Aneta jest konstruktorem z zawodu i jak najbardziej jest w stanie pomóc w konstruowaniu własnych wykrojów. Jeżeli macie w sobie odwagę i już przeszliście kilka takich wykrojów gotowych, to śmiało wykroje na proste rzeczy można samemu tworzyć. Tylko pamiętajcie zawsze, jeżeli, jeżeli to są ciuchy, dobrze zbierajcie miarę. O zbieraniu miary będzie za tydzień. Pokażę Wam, jak dobrze robić obmiary, jak prawidłowo zdejmować sobie wymiary i jak to wszystko ogarnąć. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. <laughs> Mam nadzieję, że była to jakaś dawka wiedzy, z którą nie mieliście kontaktu wcześniej i coś Wam mądrego powiedziałam dzisiaj. Mam nadzieję, że nie był to live po nic i że czegoś się ode mnie znowu nauczyliście, bo, bo to dla mnie ważne, żeby sprzedawać, żeby przekazywać Wam wieści istotne i z punktu widzenia krawieckiego jakieś takie w miarę sensowne. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia za tydzień. Też widzimy się o dwunastej. Pa!